Takie to wszystko przewrotne. Najlepiej tak o, przytulam się do niego, tak? Łapię za paszczę i uwaga, najpierw głowa, a potem hop i go wyciągam, tak? W ten sposób mogę go trzymać jeszcze w ten sposób, wtedy robię to na kolanach. Różne są techniki, ale uwaga, pokażę teraz na sucho. Czyli tak, zobaczcie, rotuję, wkładam jedną rękę hop, dokładam drugą rękę, łapię tutaj tak, tą rękę daję tak hop, tu muszę się przytulić i wtedy zobaczcie. Najpierw idzie głowa, żeby nie było, że my go poderwiemy i on uderzy głową w podsufitkę, tak? Tylko w ten sposób robimy tak hop i wtedy możemy go odciągnąć. O ile jeszcze jak go wyciągamy, możemy go tą głową, o tyle jest niezwykle ciężko tego poszkodowanego utrzymać z tą głową w momencie, w którym my go już wyciągamy. Gotowi są? Uwaga, zaczyna się syrena i będziemy ruszać. Kasia, wyciągnij się. Dobrze, dobrze. No dalej, dalej. Bagażnik zaczynamy. Nie ruszają się zwłoki.
Tu jest wszystko ok.
Obejrzeliśmy maskę z przodu. Jest pożar?
Nie ma!
Mocniej pani zakładamy kołnierz, mocniej, mocniej, luźno.
Masz zdjęcie?